Zaczynamy odcineczek na Brookhaven RP. Dzisiaj mamy nowy, nowy sezon wieczorem. Oto wieczorem mamy nowy sezon pumpkinowy. Pumpkin. Widzicie, tutaj mamy takie. Tutaj na końcu mamy nowe samochodziki. Jak lubicie, to macie różne samochodziki. Pierwszy tak wygląda, czekajcie, bo mnie musi wrócić. Już. Tutaj spełnimy, to pierwszy jest. Potem drugi, to czekamy chwilę. Chwilę poczekamy. I drugi to jest taki. Pokażę wam, jak on jedzie, bo tutaj to ma takie oto pistolety. Ale dobra, teraz przechodzimy do kolejnego. I to jeszcze może strzelać, jak ktoś chciałby z kogoś postrzelać. Dobra, teraz oto taki. Oto takie autko powinno nam się spełnić. Chwilę musimy poczekać. I to będzie oto taki fioletowy pojazd. Matko, dobra. Taki o, taki, taki. Albo że jak wam nie będzie działać, to po prostu nie dawajcie. Nie dawajcie i tylko zobaczcie sobie te, co wam działają. Bo jak wam działają, to se pojeźdźcie i mi napiszcie w komentarzach, kto zrobił jakiegoś hard tricka coś. Kto użył do czegoś takiego. To. Jak napiszecie mi, kto to użył, to mu przypnę serduszko. Ok, ok. O, to mój braciszek. Dobra. Zobaczmy coś tylko. Tylko coś ktoś wysadza. Czemu on to musi wysadzać? Czekamy, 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 czekamy. Dobra, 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 dobra. Tu, to będzie na obok, tak. Dobra.
Dobra. Mamy tutaj różne takie rzeczy, co możemy jeździć na nich. Tylko ja będę jeździł na czymś takim. Czekajcie, kto to wpada na ten odcinek? Dawajcie subeczki. Tu się da zmieścić. Dobra, ja się zmniejszam. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało, gdy będziemy mali. Dobra, jak jesteśmy mali, to to tak wygląda. A gdy jest podobno w Brookhaven małym, to jest trudniej, ale podobno się szybciej biega. To z Arturem kiedyś zrobię. Tylko musicie troszkę. No to czekajcie, kto gra na Brookhaven? Dobra. Artura nie ma. Dobra, to lecimy. Lecimy. No, dobra. Huśtawka jest kulowa. Kulawa. O, nie, w tej to od razu lecimy sobie. No czekajcie, bo może teraz nam to zadziała. Jaka melodia jest! Ja dopiero teraz zobaczyłem. Wsiadamy do kogoś do autobusu. Stop, jedziemy. Miłość, a w sercu miłość mam bardzo. Fireout, jak to oglądasz, to wyginę śmiało ciało, wyginę śmiało ciało, wyginę śmiało ciało. Dla mnie to mało, wyginę śmiało ciało, wyginę śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało.
Dla mnie to mało. Fireout, co ty robisz? Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Dla mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało. Mnie to mało. Wyginam śmiało ciało, wyginam śmiało ciało, wyginam ciało. Teraz śpiewam melodię. Kurczaczek jadł ciasteczka, potem ziarno, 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 ziarno najlepsze, ziarno najlepsze, kto je lubi, niech sprzeda coś mi. Kto lubi ziarno, kto lubi ziarno, kto lubi ziarno, kto lubi je. Kto lubi ziarno, kto lubi ziarno, ten jest fajny. Kto lubi ziarno, kto lubi ziarno, kto lubi ziarno, kto lubi ziarno. Pozdrawiam Artura, jego najlepszego na pewno kumpla, bo śpiewają on fajnie, dlatego ja też śpiewałem, bo z nich ściągałem. Oni są fajni, ściągałem z nich, bo oni fajną melodię wykonali. Więc tańczę, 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 bo to mój wnet koledzy, Artur, Tymek, Bartek i Mateusz i Adam, Mataj, także wnet. Oni wszyscy są kurczakami, kurczacy wszyscy kurczakami są, kurczakami, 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 kurczakami i kurcza, kurczaka, kurczakami i kurczakami, kurczakami mi.
Kurczakami, kurczakami i kurczakami, kurczakami i kurczakami są, oni lubią ziarno. Powiedzcie, co mam kupić w komentarzu. Jak wbijecie ileś tysięcy subów, bo jesteście moimi kumplami. Wszystko, co ich wymieniłem. Oni są moimi wnet kumplami. To kupię z tych Game Passów, co lubicie. To kupię za co, jak mi dacie więc więcej subów czy tam czegoś. Czego wolicie, dajcie mi tylko. Mogą być łapki, suby także wnet. Czekajcie, widzowie, muszę skończyć ten mój filmik. Bye, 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 bye.